Mam ci głowę.
Siemano, z tej strony Edek i gra ze mną.
Wesoło.
No granat!
<laughs>
Jabol, granaty ma.
Dzisiaj będziemy kopać.
A kopać, jak ja nie lubię kopać.
Czemu? Kopanie jest fajne. I eksplorować, nie kopać.
Ty? LOL?
Co? Co lol?
Czemu ja mam już Daily Copper Sword? Ej, ja mam jakieś dobre miecze, patrz. Jak ja mam jakieś Massive Copper Pickaxe.
Lol.
Lol. Lol. Lol.
A chcesz mi jedną miksturkę tego świecenia w nocy? Znaczy nie.
Nie, Sebo, czekaj. To co dzisiaj robimy tak ogólnie?
Kopiemy, eksplorujemy, bo nie mamy zbroi.
Aha, dobra. To
Jak masz jakąś zbroję, to gdzieś wyrzuć.
nie mam.
Idź na podwórko i wyrzuć jej.
Nie mam nic. To gdzie idziemy kopać? Hehe, zamknę.
Tutaj chyba.
He, he, he.
Bo już dużo poeksplorowaliśmy w kopalni.
Gdzie? Ej, gdzie są my w ogóle kopalnie jakieś?
No wszędzie.
Nie, Sebo, nie, trzeba ogarnąć te zbroje.
<laughs> Fajne.
Ej, cofnęło mnie troszkę.
No to chodź, no to chodź. Chodź tutaj wykopiemy i będziemy tutaj mieli do piekła.
A, bo ty chcesz tam...
Do piekła będzie.
Nie, nie idziemy do piekła, Sebo, teraz.
Odejdź od No jeszcze nie, ale będziemy mieli drogę do piekła, jak będziemy kopać tędy.
Ją, ją, ją.
Mam bombę? Nie mam bomby.
A nie masz...
<laughs> Nie opłaca się tak nisko. Lecimy jeszcze niżej.
Tak, 8.
Dobra, to ja lecę niżej.
A to jak później wyjdzie? Zrób sobie schody.
Ja wyjdę. Się o mnie nie martw.
Te. Podstawisz sobie klocki.
Nie, dednę. I pojawi się na górze.
O, coś mam, jakiś kamień.
<laughs>
O, chyba będę miał zaraz koper.
Ale my mamy kamień.
Nie, chodzi mi o koperek, może będzie. Koper. Dziwnie mi się tylko... A!
Chcesz jakieś itemki?
To znaczy...
Nie wiem, shuriken to nie, bo ci na przykład jakieś...
Mam shuriken. Mam shurikeny, mam laser healing pot.
Ja wypiję jakąś miksturkę.
Ja mam shurikeny. Shuriken! Okej, dobra.
Ale ja pytam się o jakieś nie wiadomo co.
A co masz jakieś...
Ja mam 250 dyrta, drewna 17.
Whee!
Kop, murzynie. Kopiemy sobie. O, koper! Dobra, postawię pochodnie.
Kto z... Poczekaj. Dobra. Chodź, kopiemy teraz na bok.
No to ja kopię na bok. Ej, to dziwnie Sebo wygląda, co nie? To, co zrobiliśmy.
Nie wiem.
Czekaj, patrz sobie.
Ja dużo takich rzeczy tworzę.
Patrz sobie. Ale patrz sobie, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie!
Nie, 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 niszcz mi!
Ale patrz, tu będzie takie o.
Kurde, ale wiesz co...
Zostaw.
Ach, zepsułeś mi, dobra.
No miecz, chyba nie kutasa robimy. No bez psa.
Ech, chyba tutaj nic nie widzę. O, trawa! O, coś widzę, dobra. Ej, trawę mamy, patrz.
<laughs> Trap. Wiem.
Ej, nie, idź, to kop sobie gdzieś indziej, ja tutaj kopię. O, coś mam. Tak, Pozdro.
Ej.
No i znowu trawa tutaj, gdzie ty uderzyłeś, wyrosła. Mam koper.
Wiem.
A nie, to...
Ona będzie tak rozprzestrzeniała się. Jak sperma.
Tak, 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 Sebo. To oglądają osoby niepełnoletnie i niepożądane słowie.
<laughs> Sam jesteś niepełnoletni.
No ty też, Sebo, jesteś.
A dupa nie jestem.
Tak.
Mam 18 lat.
Tak, chyba odjąć 4. <laughs> No i ile masz lat?
No ile? 16.
<laughs> Tak. Srają muchy, będzie wiosna, będzie lepiej trawa.
14. No co, 4 tylko lata brakuje.
No ja też mam i co? I jakoś się tego nie wstydzę.
Się też nie wstydzę.
O lol! Fajnie, dwa odcinki w jeden dzień. Ohoho. Nie, tak dzisiaj nie wrzucę.
No nigdy nie kłamię. Ile mam lat.
No ja też nie.
Jak ktoś się pyta.
Ale wiesz, ostatnio weszłem na 6 obcy, co nie, to taka stronka internetowa, że tego, czat, co nie, masz...
A to tak, że wpisujesz 18.
Nie, nie, nie! Że gadasz z osobami ten, że oni cię nie znają, nie masz ich niku, co nie, niczego, nie masz żadnych danych, co nie? Koleś do mnie pisze, ile masz lat? Taka kolesiowa, 18, a ja 16, jesteś taki stary. <laughs>
<laughs>
Chcesz tą stronę? Mogę ci podać. No, Sebo.
Tam. Nie chcę jakiś czaty złożyć.
Sebo, weź nie idź do piekła jeszcze.
Ale ja nie idę do piekła, ja idę po lepsze surowce, bo tu prawie nie ma, mało.
Ja tutaj mam komin. Komin.
Komin masz.
Mam komin!
O, już kopery mam.
Ja też...
I tu dużo koper.
Ja tutaj na razie kopię stone bloki.
Szkoda, że nie znalazłem sobie tego. Tekstury paka do tego. Z Terrarii do Minecrafta. A widziałem, nie ale nie mogę ściągnąć.
A miałeś kiedyś.
Nie miałem.
Ale coś tam pamiętam.
No bo ci mówiłem, że jest tego. Jest nawet mod do tego, do Terrarii, że masz tego. Że w 3D jest.
Tak?
No.
A no, coś tam było.
Czemu ja mam taki dobry kilof? Aha!
Ja ostatnio z tobą nie grałem.
No ja też. No ja też nie gram sam ze sobą. O, tak.
No. <laughs> Mam kopalnię.
Da, to czekaj, idę do ciebie.
Nie skacz.
Patrz. A wysoko jest? Whee!
Poczekaj.
Kaj.
No bardzo mądre, chciałem rozkopać wodę.
A nie, mam tylko 30 HP. <laughs> Czekaj, wypiję.
Tak. Chcesz miksturkę?
Mam miksturkę.
No dobra. Jak co, to teraz tędy kopiemy, bo...
Aha, jak tutaj kopalni nie ma.
No ale będzie zaraz. O, widzę, ej! Widzę. Ale chyba pod wodą. Coś się świeci, jakieś zioło. Zioło jest.
Czemu ja postawiłem pochodnie?
Ej, zioło mamy!
Ej, gdzie ty widzisz te zioła? Czekaj, ja sobie
No tu! Widzisz? Zioło mamy. Ja zbieram zioło.
Wow! A no faktycznie mamy zioło.
Dobra, będziemy hodować zioło i zrobimy sobie miksturki zioła.
Lubię. Aha.
Lubię, aha.
Aha, bo... Aha, aha. Aha! Aha! Wiem już o... A! A, dobra. Co, bo teraz... What the fuck? Co nie? <laughs>
Dobra.
Powinien teraz być tutaj taki licznik. Ile powiedziałem aha.
No.
No weź nie, tak szybko.
Bo ja śpieszę się do piekła.
Jezu.
Już jesteśmy tak wykokszeni, że tam zabijemy bossa.
No właśnie, tam nic nas nie zabije, co nie? O, tam widzę coś.
No.
Ej, coś tam jest. Czy...
No tylko.
Kop, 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 kop. Ej, czemu tutaj ludziki... O, widzisz? Moje! No, zabrał mi złodziej. O, woda.
Dobra. To nie, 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 bo wyleje się. Czekaj.
To weź mi te...
Teraz. <laughs>
Weź mi oświetl, bo ja nic nie widzę.
Czekaj.
Jak tutaj...
Tylko nie kop w tą ścianę. No nie kop, bo zalejesz.
Co się cykasz?
O, jest jakaś jaskinia.
Tak, to mogę ją zalać?
Nie, nie! A dobra, no tak zrób. Ej! Tu woda jest pod spodem. Kurde, nie! Nie rób mi tego! Nie! Niegrzeczny Edek.
<laughs> Ej, powiedziałeś, że mogę wylać. Ej, tutaj coś jest! No nie, co ja zrobię?
No brawo! Kop do tego.
Kop, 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 kop.
Ja tu robię następną kopalnię.
A ty dedłeś?
Co?
Dedłeś?
Nie. No nie kop tak szybko. Bo ja nie mogę wyjść. No fajnie, dzięki. <laughs>
Czekaj.
No ja nie mogę i wylałeś już. Dobra.
Jest, masz.
Dobra.
Ej, oświetl mi, bo nic nie widzę.
Czekaj. Już.
O, pochodynkę. Aha, tutaj mamy... Aha, aha. Sebo mamy... Ojro.
A no.
Ojro mamy, Sebo. Ojro, ojro.
Czekaj, ty zbieraj, ja dokopię się.
Spoko, weź spuść tą wodę. Spuść, spuść.
Dobra. <laughs> Spójrz ty.
Sebo, pułapka! Widzisz, koło siebie masz kulę.
Ajajajajaj!
<laughs>
Kurde dupa! Jakie debilstwo, ja nie mogę. <laughs>
O Boże!
Co za debilstwo. Nie, kto tą grę stworzył? Powiedz mi, kto ją stworzył?
O Boże, Sebo, mówię, że jest kula.
No tak, i chciałem ją zepsuć.
Dobra, spuszczę ją, wodę. LOL!
Poczekaj, ja buduję schodki na dół.
Nagrywamy sobie już 10 minut. Ej, Sebo, 10 minut nagrywamy.
Debilstwo. To dobrze. Jaki fail.
<laughs>
Jaki...
Lol. Ej, tutaj...
Boże.
Ej, tutaj jest tego. Aha, dobra.
Tego iowego?
Ała, ała. 15 minut i kończymy, co nie?
Okej.
To najwyżej pokopiemy tak sami z siebie na zbroję. Tylko.
No dobra.
Bo to dłużej nam zajmie. Op, dobra. Cześć. <laughs> Dirta mi rzucił. Aha.
A ty ten masz spowolnienie.
No bo tak, aha. Dobra sobie. Czekaj, na ratunek!
Won świnie. Aha, gdzie ty jest? A, tutaj.
Fajnie, że świnie.
Ehe, czekaj, kto tam skakuje?
Ty wskakuj.
Kurde, szkoda, że nie mogę cię uderzyć, to byś tak sobie wpadł. <laughs> Dzięki, Sebo.
Szkoda, że... No i kurde, co tak szybko?
Dobra, ja wskakuję. Pip, pip. No wojnę, nie, spadłem na dno. Nie, Sebo, help me.
No ty mi pomóż, bo oni mnie biją. Ratuj, ratuj. No ratuj, ratuj, szybko, nie.
Nie mogę wyskoczyć.
Ja nic nie widzę.
O kurde, utopimy się.
Nie, ja nie chcę.
Kurde, dedam.
Ja nie detnę, patrz. Jakie debilstwo.
Ja.
Z naszej strony.
Dobra. To chyba będzie na tyle, co nie? Ej, ach, kur...
Nie.
Okej.
I ja zaraz z nimi się rozprawię.
Ej, gdzie ty polazłeś?
I ja mam granat.
Och! Aha, dopiero teraz mi to...
Ratuj.
Jestem. Wow!
Dupa kuta. Atakuje.
Kupa.
Au.
A! Ej, co tutaj robi Jenny Face? No i co za robal? Dżdżownica. Jessica. Sebo Jessica. A! Nie! Zostaw mnie, brzydalu! A! Pomocy!
Kurde, sam się zabiłem.
Brawo.
Granatem. <laughs>
Dobra.
Myślałem, że to ma tę ośmiornicę założyć. Bo myślałem, że nie zabije mnie granat, że to mój wieczny zabije.
No nie! Ile tutaj tych robali jest? Do kupy. Jaj. Nie! Pomocy!
Powodzenia.
Nie! No nie!
Co się dzieje?
Spadłem znowu w tą dziurę. Weź mi oświet tak.
Powodzenia. Poczekaj, pomogę ci.
No właśnie, pomóż mi.
Łap!
Jaka świnia!
<laughs>
No i dzięki, znowu umarłem przez ciebie. Bo nie możesz.
Ja rzuciłem ci bojkę.
Dzięki. No już za późno.
Poczekaj. No Boże, ja teraz ja wpadłem.
No i dobrze. Dobra, Sebo, chyba nad tym kończymy, co nie?
Nie.
No Sebo, 15 minut mamy już.
Mało.
No mało. Kurde, jakbyś ty wrzucał, to by dla ciebie było dużo.
Dobra, poczekaj, tylko wyjdę stąd, gdzie ty wpadłeś.
O, zombiak nam. Dzięki, że fajnie, że nie zamknąłeś tego.
Co nie zamknąłem?
Drzwi.
Tak?
No nie zamknąłeś drzwi mi tutaj teraz z zombiakiem się.
O, to dobrze.
Dobra. No, skąd tutaj ten robal? On mnie kocha.
Za mną przyleciał.
On mnie kocha. Bo jak on w powietrzu lata.
No wiem.
A kysz, a kysz, a kysz.
Był taki film z robakiem. Patrz. Goni mnie!
Ej, on lata w powietrzu, to jest nie fair.
<laughs> On skacze ten i przebija się przez osłony naszego nanodomu i <laughs> poprzez tą prędkość wyrzuca go w powietrze.
Ech, kurde. Aha.
Dlaczego zabiję?
Dobra, nagrywa się jeszcze. Dobra, Sebo, ja kończę. Chodź na nowirusie.
Ej, patrz.
Ja czemu ty miałeś gwiazdkę? A kysz, a kysz. Już.
Czekaj, jakoś musimy fajnie zakończyć.
Więc... <laughs>
Poczekaj, posadzę zioło.
A no właśnie, zioło mamy. A nie tutaj, to tam...
Jakie jest? A, musi być chyba ciemno.
No właśnie, ciemno.
Nie, musi być ten, do zioła najlepiej, żeby było ten, wilgotno i jasno, przy żarówce.
Tutaj. No tutaj będzie koksowo. Ej, spróbuj tutaj posadzić.
Nie?
Ej, to dawaj, kończymy odcinek i ogarniemy to zaraz.
Okej, dobra.
Chodź.
To chodź na samą górę, na wieżyczkę, którą zbudowałem.
Na wieżyczkę wirusów. Nanowirusów.
Nanowirus.
Dobra, jestem.
Nie, nano ten, nanomenu.
Dobra, chodź.
Dobra,
Wystaw pochodnie. Wystaw pochodnie, nie gwiazdeczkę. Więc to był na tyle z Terrarii. O, Terraria. I dzięki za oglądanie, że wytrzymaliście te 17 minut męki ze mojej i Sebastiana. Sebo, chcesz coś dodać?
tak.
Co?
Lubię placki.
No.
Poczekaj, pa. Już. <laughs>